Yy, cześć siemaneczko, widz... Cześć siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta yy, z moim kolegą. Powiedz, przywitaj się.
Siema.
No. Yy, I będziemy grać w Bedwars. Najpierw on gra. Najpierw. I będziemy grać jedną rundę w Bedwarsy.
Ale zatrzymać nagrywanie.
No nie, bo wznowiłem nagrywanie.
Boże.
Yy, I będziemy grać właśnie meczyka, znaczy meczyka, rundkę w Bedwarsy. A, tak. Tak, jest u mnie kolega. Yy, no więc, no. Groj.
A, okej.
Okay.
Siema, siema. Wchodzę na stanowisko i będziemy zaczynać rundkę za no tak osiem sekund. No. cztery, trzy.
Przy, przytrzymaj Y.
Y?
No i ruszaj sobie. No i ruszaj myszką.
Aha. Chyba dwadzieścia cztery.
Ja sobie zawsze zbieram dwadzieścia sześć, kupuję mieczyk. Ja sobie zawsze zbieram dwadzieścia sześć. Kupuję mieczyk i wełnę.
A zawsze kupuję to.
Ale kasti. Tylko kastraty tak grają, stary.
Czemu?
Stary, tak się nie da grać.
Czemu? O Boże!
No, no właśnie, dlatego jeden meczek.
Wiesz...
Dobra, widzowie. A, control, control, keybinds. Dobra. Teraz mam moje własne ustawienka. O kurwa. Ja pierdzielę. Dobra, muszę przejść sto osiemdziesiąt. Kurwa. No, za wielkie. Kurwa. Dobra, widzimy się, jak już runda się zacznie. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
O. Dobra, raczej mi już nikt nie wejdzie. To za chwilę to zrobię tak. Dobra, będę, będę grał jak chopek. Czyli robię tak bloki. Nic. No nie, no brakuje mi jeszcze trzech. A chwileczkę. Zapomniałem o takiej jednej rzeczy. E, dobra. Tak. Czy ja mam mu pokazać, jak się buduje w tej grze? Dobra. Ja pierdzielę! No. Kurde! Godbridge mi nie wychodzi. Zapomniałem, że nie potrafię za bardzo Godbridge'a. Dobra. Ja pierdzielę, nie? Ja pier... Ja pierdzielę. Mon, mon, mondiala, diala, mon. Fein, fein, fein. Tu, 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 tu.
Proszę, żebym go rozdupcył. Ja pier...
Co teraz ja?
Nie.
Teraz ja.
Nie! Rundę!
To przeszłeś. Aha, bo spadłeś, dobra.
Stary! Ja spadłem, tak.
Myślałem, ale spadłeś. Dobra, sorry, zamknę oczy.
Toż to on blady jest.
Bo jeszcze patrz na telefon.
On jest blady. Jak ściana.
To jest blady jak ściana.
Ktoś. No! Aha! Z dwóch stron.
Zginąłeś?
No, z D D M, bo z dwóch stron mnie zaatakowali. Ale... O! Aha!
Ty jesteś słyszysz?
Dobra, widzowie, nara!